Stop! Czy wiedzieliście, że dziki są jednymi z najinteligentniejszych zwierząt na świecie? Te fascynujące stworzenia potrafią rozwiązywać skomplikowane łamigłówki i zapamiętują swoje doświadczenia na całe życie. Dziki to prawdziwi mistrzowie przetrwania. Potrafią biegać z prędkością nawet 40 km na godzinę, świetnie pływają i są w stanie wspiąć się na drzewo. A ich węch jest 2000 razy lepszy niż ludzki. Potrafią wyczuć jedzenie zakopane metr pod ziemią. Co ciekawe, dziki są bardzo towarzyskie i tworzą zorganizowane grupy rodzinne. Małe warchlaki zostają ze swoją mamą przez prawie 2 lata, ucząc się wszystkiego, co potrzebne do przetrwania. A wiecie, co jest naprawdę niesamowite? Dziki uwielbiają się kąpać w błocie, ale nie robią tego dla zabawy. Błotna kąpiel chroni ich skórę przed pasożytami i pomaga w regulacji temperatury ciała. Jeśli podobały Wam się te ciekawostki, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej fascynujących faktów ze świata zwierząt.